Niemal każda daleka podróż jest dla nas nowym doświadczeniem kulinarnym, ale tym razem dużego szoku nie było. Potrawy Gwatemali wyszukane nie są, przypominają raczej nieudane modyfikacje klasyki Meksyku, bowiem podstawą dań są warzywa, jaja, kurczak i oczywiście
Guacamole.
Powszechnie kraje Ameryki Środkowej kojarzą się z największym skarbem Majów, czyli kukurydzą, ale o dziwo znaleźliśmy ją tylko w sałatce. O wiele więcej jest tutaj kurczaka, bo Gwatemala to kraj mięsożerców. Naszą kulinarną przygodę rozpoczęliśmy w Antigua, Guatemala, w restauracji Los Tres Tiempos, klimatycznym lokalu z dużym ogrodem. Menu zrobiło na nas ogromne wrażenie. Oczy jadły to, co widziały, ale trzeba przyznać, że podanie było naprawdę eleganckie i więcej już takiego nie zobaczyliśmy. Na przystawkę wybraliśmy talerz grillowanych warzyw i serów w zestawie z sosami. Wszystko smakowało pysznie, ale to była dopiero zapowiedź tego, co jeszcze przed nami. Kolejne dania to miska wołowiny z
No w środku są frytasy.
podane z sosem guacamole i posypane startym serem. Miks chrupiących tortilli w niecodziennym podaniu. Małe, zwinięte w ruloniki placki podano w miseczce z sałatką. Najciekawszą i jednocześnie zagadkową potrawą okazała się być zapiekanka.
Jeszcze bulgocze coś.
Pod gęstym sosem znajdowały się kawałki potrawki. Jak się okazało, mieliśmy odmienne zdanie co do tego, czym te kawałki są.
Miał być kurczak, wiesz?
Mhm, jest.
To nie jest kurczak. Wiem, jak smakuje kurczak.
Co jest? A co to niby jest? Tofu?
Tak.
Ostatecznie okazało się, że Wojtek na pierwszy kęs wylosował kawałek tofu, a Sebastian kurczaka. Niemniej danie smakowało obłędnie, zwłaszcza delikatny sos. W Panajachel zostaliśmy tydzień i mieliśmy dużo czasu, aby spróbować lokalnej kuchni. Oto najciekawsze miejsca. W Taqueria Orale jedliśmy najtańsze i najlepsze przysmaki latynoskiej kuchni. Była to nasza pierwsza i zarazem najczęściej odwiedzana jadłodajnia. Jedzenie przygotowane na widoku to ogromny plus. Polecamy fajitas. To mięsne danie, które uzupełnia się dodatkami według uznania. Z kolei gringas to placuszki z wypełnieniem warzywnym z dużą ilością guacamole. Podstawą wielu potraw są gwatemalskie tortillas, czyli popularne placki kukurydziane. W Gwatemali są widocznie mniejsze i grubsze niż meksykańskie odpowiedniki. Dostaniemy je w każdej restauracji, zarówno do śniadania, zupy czy obiadu.
Restauracja Parrillada Atitlan zachęciła nas tradycyjnym wystrojem, dlatego postanowiliśmy zobaczyć jej ofertę. Wojtka zafascynowała mięsna uczta, zamówił panierowaną pierś z kurczaka z sałatką i frytkami. Niespodzianką był czerwony, ostry dip, który kelnerka postawiła na środku.
On jest w sumie taki niechciany, bo nie wiemy, do czyjego dania jest. Wojtek mówi, że do mojego, ja mówię, że do jego. Chodzi o to, że on jest bardzo, bardzo ostry.
W Panajachel odwiedziliśmy też restaurację o nazwie Tuscani, mając nadzieję, że zjemy tam dobrą włoską pizzę, bo nazwa przecież zobowiązuje. Niestety ciasto było tragiczne, a spody spalone. Omijajcie to miejsce szerokim łukiem. Z pizzą o wiele lepiej poszło w San Pedro La Laguna, czyli w mieście po drugiej stronie jeziora. Po ciężkim dniu zwiedzania nie żałowaliśmy sobie niczego. W kafeterii Joana zamówiliśmy pizzę z salami i szynką, zupę oraz naleśnika po meksykańsku. Choć akurat nie pojmujemy, co takiego meksykańskiego jest w piankach i ciasteczkach Oreo. Warto jednak odwiedzić to miejsce, bo choć położone przy głównej uliczce, jest tam cicho i można zjeść w spokoju.
To, co mnie się nie podoba w Gwatemali, to to, że wszystko naraz przynoszą. Czyli dostałem od razu pizzę, zupę, czekoladę, piwo, naleśnika jeszcze nie ma, nie wiadomo, o co chodzi. No najpierw powinien być trunek, prawda? Potem zupa, następnie pizza i naleśnik. A to jest wszystko na odwrót.
Bo naleśnik jest na słodko.
Śniadania w Gwatemali dzielą się na trzy rodzaje. Típico, czyli typowe gwatemalskie śniadanie z jajecznicą lub jajkiem sadzonym, awokado i fasolką, choć ta ostatnia często zastępowana jest po prostu brązową pastą przeznaczoną do smarowania tortilli. Oczywistą alternatywą dla lokalnego zestawu są śniadania amerykańskie lub kontynentalne. Najczęściej jest to kilka placków typu pancake i miseczka owoców. Trzeci typ śniadań to autorskie zestawy spotykane w restauracjach. Żeby znaleźć coś fajnego, trzeba trochę poszukać. Nam się udało i dlatego polecamy The Little Spoon w Panajachel. Spróbowaliśmy tam między innymi zestawu Tipico, bułki z jajkiem i dodatkami, ale zdecydowanym hitem był nadziewany rogalik. Polecamy. Hotel Regis, w którym się zatrzymaliśmy, również oferuje śniadania. Są one naprawdę warte każdego dolara, bo niestety nie są wliczane w cenę pokoi. W hotelu warto zatrzymać się choćby dla samych bezpłatnych kąpieli w basenach z wodami termalnymi. Jesteśmy już za półmetkiem i pewnie zastanawiacie się, gdzie są owoce. Otóż trafić na nie jest bardzo trudno, bo do zestawów dodaje się najczęściej kilka plasterków lub w najlepszym wypadku miseczkę. Z kolei trochę strach jeść te ze straganów, ale o tym za chwilę.
Kraj opanowały fast foodowe restauracje znanych światowych marek. Są wszędzie, w centrach handlowych, dostępne z ulicy czy przy stacjach benzynowych. Ostatniego dnia, tuż przed wylotem, wybraliśmy się do Wendy's, restauracji, w której wcześniej nie jedliśmy. W ofercie mają burgery, wrapy i sałatki. Z bardzo przyjazną i ciekawską załogą dogadaliśmy się właściwie na migi i mieliśmy przy tym mnóstwo śmiechu. Zamówiliśmy wrapa z grillowanym kurczakiem oraz burgera z kotletem wieprzowym, bekonem, serem i sałatą. Jak widać, dali konkretny kawałek kapuchy, a do tego frytki i kole. Smakowało dobrze, ale w Gwatemali tego typu restauracje to fast food dla bogatych. Uboga część społeczeństwa stołuje się przy niewielkich stoiskach z mobilnymi grillami. Takie przybytki wieczorami są pełne klientów, trzeba jednak szczególnie uważać, bo przytrafiła się nam ciekawa historia. W jednej z restauracji zamówiliśmy sałatkę ze świeżych warzyw.
Papryka, marchewka, pomidor, ogórek, dużo awokado. Bardzo fajne.
Widząc nasze frywolne podejście do tematu, turystka z Meksyku ostrzegła nas, abyśmy nie jedli surowych potraw, nie pili mleka czy wody, bo zwyczajnie może się to skończyć zatruciem. Trzeba przyznać, że od tego momentu byliśmy bardziej czujni i przyglądaliśmy się okolicy. Głównie wózkom z jedzeniem. Szybko dostrzegliśmy niedoczyszczone grille, owoce krojone nieumytymi nożami i układane brudnymi rękoma. Im dłużej przebywaliśmy w Gwatemali, tym więcej znaków wskazywało na to, że złapanie klątwy Majów nie jest wcale takie trudne, bo nawet hotele w swoich regulaminach ostrzegają o możliwych problemach.
Teraz już wiem, dlaczego w regulaminie hotelu, w którym śpimy, był zapis, że hotel nie odpowiada za to, co zjesz poza hotelem. Elektrolity. Bardzo, bardzo polecamy to również na wzmocnienie i pić cały czas.
W temacie kawiarni można powiedzieć wiele dobrego. Choć kawa z miejscowych ziaren nie przypadła nam do gustu, to jednak warto polecić kilka miejsc. W Panajachel odwiedziliśmy uroczą kawiarenkę Asawa Ko, w której codziennie dostępny jest duży wybór ciast. Z piętra można podziwiać najbardziej zatłoczoną ulicę miasta, Calle Santander. W garażu przy ulicy El Hali znajduje się niepozorny lokal o nazwie eighties Coffee, bo szef jest maniakiem przebojów z tamtej dekady. Wypijecie tam każdy rodzaj kawy, a do tego zamówicie kanapki czy naleśniki. Cafe Loco prowadzona jest przez pochodzących z Korei pasjonatów. Oferta jest szeroka i naprawdę nietypowa. W lokalu można kupić kawę w ziarnach, co w Gwatemali wcale nie jest takie powszechne.
W stolicy odwiedziliśmy La Discoteca Café, która znajduje się niedaleko Placu Konstytucji, na skrzyżowaniu piątej i dziewiątej ulicy. Obiekt prowadzą Europejczycy i łatwo znaleźć wspólny język, a kawa naprawdę dobra. Restauracyjne oferty napojów bezalkoholowych nie są wyszukane. W menu znajdziemy tylko soki lub smoothie. Smakowały dobrze, ale nie jesteśmy na sto procent pewni, czy były przyrządzane na miejscu. Ciekawostką dla nas była michelada, którą znamy przecież z europejskich wakacyjnych restauracji. Oryginalnie napój pochodzi z Meksyku. Uzyskuje się go poprzez wymieszanie piwa i soku pomidorowego oraz mocno przyprawia sosem tabasco. Brzegi szkła dekoruje się mieszanką chili z solą. Smacznego!
Pora zapłacić.